To, że nastąpi, jest pewne. Pytać możemy jedynie o przedział czasowy, który nas od niej dzieli, oraz o formę, w której do nas przyjdzie. W dziejach Ziemi pojawiała się wielokrotnie i nierzadko zabijając ponad dziewięćdziesiąt procent istniejącego życia, całkowicie przebudowywała świat ożywiony, wytyczała mu nowe kierunki, tworzyła nowe formy i rodzaje. Tasując i na nowo rozdając karty, dawała szansę tym, którzy do tej pory niewiele znaczyli i żyli w cieniu panujących gatunków. Ssaki są tu doskonałym przykładem. Gdyby nie asteroida sześćdziesiąt sześć milionów lat temu, zapewne nadal kryłyby się po krzakach i norach, przypominając wiewiórkę czy szczura, a Homo sapiens nigdy by nie powstał. Zagłada, apokalipsa, masowe wymieranie. Umarł król, niech żyje król. Koniec jednego jest zawsze początkiem drugiego. Życie zawsze znajdzie sposób i po kolejnym zniszczeniu zapewne również powstanie z kolan. Nie dla wszystkich, ale wrota natury, gdy tylko opadnie kurz, znów się otworzą. Życie znów rozkwitnie bujnie, jak już nieraz to było w dziejach Ziemi. Masowych wymierań było pięć. Kto tym razem przejmie pałeczkę? Kto odniesie sukces ewolucyjny i obejmie władzę nad światem? Na to pytanie poszukam odpowiedzi w dzisiejszym odcinku. Zapraszam! Wiele wskazuje na to, że to my, ludzie, przyczynimy się do szóstego masowego wymierania w dziejach Ziemi. Niektórzy twierdzą wręcz, że już ono trwa, bo dzika przyroda ginie w zastraszającym tempie. Efekty widać gołym okiem już na przestrzeni jednego ludzkiego życia, co w skali geologicznej jest zaledwie mikrosekundą. Wszystko postępuje błyskawicznie. A zatem grunt do zagłady mamy już przygotowany. Wiele gatunków wytępiliśmy, a to i tak dopiero preludium. Prawdziwa zagłada dopiero przed nami. Arsenał atomowy ciągle rośnie, a nowe państwa powoli dołączają do mocarstw nuklearnych. Czym to się skończy? Łatwo się domyślić. Trzecia wojna światowa to nie będzie potyczka na pałki czy miecze, nawet nie na karabiny, armaty czy czołgi. Rozpęta się piekło na ziemi. Arsenał nuklearny, którym dysponujemy, jest w stanie zniszczyć ludzkość. Pierwsza fala ludzkości zginie bezpośrednio, a druga pośrednio w wyniku opadu radioaktywnego, promieniowania, a także gwałtownych zmian klimatycznych, nuklearnej zimy, ciemności i podobnych katastrof trwających dekady. Jeśli sami się nie wykończymy, z pomocą przyjdą nam siły natury. Rachunek prawdopodobieństwa mówi wyraźnie, że prędzej czy później w Ziemię uderzy asteroida podobnej wielkości jak ta sprzed sześćdziesięciu sześciu milionów lat, która zgładziła dinozaury. A nic nie stoi na przeszkodzie, żeby była nawet większa, powodując znacznie większe zniszczenia. Zresztą nie potrzeba nawet większej, bo i ta z przeszłości również by nas zabiła. Jeżeli nadal nie robią na tobie wrażenia te katastroficzne scenariusze, to być może do myślenia da ci kolejny. Zapewne słyszałeś o słynnym parku narodowym Yellowstone w Ameryce. Piękna przyroda, najstarszy park narodowy świata i słynne gejzery. Mnóstwo gejzerów obficie tryskających gorącą wodą.
Wszystko z powodu ogromnych pokładów magmy znajdujących się w tym rejonie pod ziemią. Analizy dowiodły, że Yellowstone znajduje się na ogromnym superwulkanie, który powoli szykuje się do erupcji. Pęcznieje niczym bańka i wkrótce pęknie. W ostatnich latach dochodziło do najsilniejszych erupcji gejzerów od dziesiątek lat. Odnotowuje się coraz silniejsze wstrząsy, a teren staje się coraz bardziej aktywny sejsmicznie. Komora magmy pod wulkanem jest ogromna, a ewentualna erupcja będzie nawet dwa tysiące razy silniejsza niż do tej pory sądzono. Stany Zjednoczone zostaną zmiecione z powierzchni Ziemi bezpośrednio po wybuchu, a reszta ludzkości wymrze z powodu wulkanicznej zimy i ciemności, jakie zapadną na wiele lat z powodu unoszących się w atmosferze pyłów, nie przepuszczających światła. To podobny scenariusz do uderzenia asteroidy, bo przecież niemal dokładnie taka sama katastrofa miała miejsce sześćdziesiąt sześć milionów lat temu. Zagłada nuklearna też daleko nie odbiega od tego scenariusza. Który z tych scenariuszy pierwszy się zrealizuje? A może jeszcze inny wchodzi w grę? Nie sama zagłada jest jednak głównym tematem tego filmu, a to, co przyjdzie po niej. To, jak będzie wyglądał świat, jakie formy przetrwają i które zwierzęta przeżyją, a następnie zdominują świat po tym wielkim biologicznym przetasowaniu kart. A zatem jakie zwierzęta mają największe szanse przetrwać? Zacznijmy może jednak od drugiej strony, od tej pewniejszej, a mianowicie od tego, co nie przetrwa. Z pewnością pierwsze polegną największe zwierzęta, bo to one są najbardziej podatne na wymieranie w przypadku gwałtownych zmian środowiskowych. Dziwne? Tak się może wydawać, bo takie na przykład słonie wydają się nie mieć sobie równych. Poza człowiekiem praktycznie nic im nie zagraża. Na sawannie czują się pewnie i większość zwierząt schodzi im z drogi. Z drugiej jednak strony to właśnie one, olbrzymy, potrzebują najwięcej pożywienia, a tego po zagładzie będzie przecież jak na lekarstwo. Na dodatek duże zwierzęta mają bardzo długi cykl rozrodczy. Dojrzałość płciową osiągają późno, ciąża trwa długo, rodzi się mało młodych i długo rosną. Populacja odradza się bardzo wolno. Duże zwierzęta mogą sobie na to wszystko pozwolić, bo rozmiar i siła je chroni. Gdy świat wokół nich jest stabilny, strategia ta sprawdza się doskonale. Gdy jednak pojawiają się zawirowania, to niestety one w pierwszej kolejności płacą najwyższą cenę. Tak było sześćdziesiąt sześć milionów lat temu z dinozaurami. Tamta zagłada zmiotła z ziemi praktycznie wszystkie stworzenia większe od psa. Inny przykład to mamuty i cała megafauna epoki lodowej. To czasy najnowsze, kilkadziesiąt, kilkanaście tysięcy lat temu. Zmiany w przyrodzie były wtedy nieznaczne w porównaniu z upadkiem asteroidy, ale i to wystarczyło. Mamuty, mastodonty, olbrzymie leniwce czy inne giganty poległy pierwsze. Właśnie dlatego, że są najbardziej czułe na wszelkie zmiany i zachwiania w przyrodzie. A zatem wszelkie olbrzymy lądowe, a także wodne znikną. To praktycznie pewne.
Spójrzmy zatem na mniejsze zwierzęta, bo im mniejsze, tym mające większe szanse na przetrwanie. Zaczyna się robić nieprzyjemnie. Karaluchy, karaczany, insekty. Tak, to one zazwyczaj pierwsze przywoływane są jako mistrzowie przetrwania w obliczu globalnej katastrofy. Ponoć pierwsi badacze, którzy udali się na miejsce zrzucenia bomb atomowych w Nagasaki i Hiroshimie, pośród gruzów i totalnej zagłady zobaczyli właśnie biegające karaluchy. Okazuje się, że większość z nich może przetrwać wysokie dawki promieniowania, a część nawet bardzo wysokie, takie jak pojawiają się w najbliższej okolicy wybuchu bomby atomowej. Do tego karaluchy, karaczany potrafią żywić się prawie wszystkim. Występują od równika po strefy chłodne. Jeśli zalęgną się w budynkach mieszkalnych obok ludzi, trudno jest je wytępić. Mogą przetrwać nawet miesiąc bez pożywienia i, co najważniejsze, także bez wody. Tak, sam mam w domu karaczany argentyńskie, którymi karmię swoją agamę brodatą. Pewnego razu zapomniałem o jednym schowanym w szufladzie pudełku z nimi. Uwierzcie mi na słowo, w takim plastikowym pudełku są w stanie przetrwać nawet znacznie dłużej bez pokarmu i wody niż miesiąc. Insekty są skrajnie wręcz odporne na niesprzyjające warunki, a co ciekawe, karaluch potrafi przeżyć nawet do dwóch tygodni z odciętą głową. Czy są jeszcze jakieś pytania? Owady te poruszają się szybko, mogą ukrywać się i przetrwać pod ziemią, pod gruzami, w najmniejszej szczelinie, nawet gdy na powierzchni spadnie śnieg i na miesiące, a nawet lata zapadnie zmrok. Karaluchy rzeczywiście typuje się na podium wśród zwierząt mających przetrwać zagładę. Czy jednak lata po zagładzie, tysiące, a nawet dalej miliony lat, to one będą panować nad światem? Tu już raczej scenariusz dla nich nie jest tak przychylny. Przetrwają, owszem, ale najprawdopodobniej wciąż pozostaną małe, a ich królestwo będzie podobne do tego, jakie jest dzisiaj. To i tak bardzo dużo, bo w zasadzie można powiedzieć, że dziś to właśnie owady rządzą światem. To one stanowią dwie trzecie wszystkich zwierząt na Ziemi. Tak, dwie trzecie. Odkryto ponad milion gatunków owadów, ale jak się szacuje, jest ich co najmniej kilka razy więcej. Niektórzy twierdzą, że dziesięć milionów, a niektórzy nawet, że trzydzieści milionów gatunków. Z tym, że jeszcze nie zdążyliśmy ich opisać naukowo. Bardzo wysoką odporność na promieniowanie radioaktywne mają także na przykład skorpiony. Potrafią przetrwać w skrajnie nieprzyjaznym środowisku przy bardzo dużej temperaturze za dnia i niskiej w nocy. Znoszą wysokie promieniowanie U V. Nie są jednak owadami, a pajęczakami. Pajęczaki to około dziesięć razy mniej liczna grupa zwierząt od owadów, ale wciąż znacznie bardziej liczna niż na przykład ssaki i ptaki razem wzięte. Jest wiele gatunków spośród owadów czy pajęczaków, które mają spore szanse na przetrwanie zagłady. Są to jednak stworzenia o niedużych rozmiarach i po zagładzie prawdopodobnie też takie pozostaną. Nie będą w stanie zająć wszystkich nisz. Dlaczego?
Małe rozmiary owadów wynikają zapewne z kilku czynników, ale jednym z nich i prawdopodobnie najważniejszym jest niska zawartość tlenu w atmosferze. Owady oraz pajęczaki oddychają inaczej niż duże zwierzęta, a ich układ oddechowy przy dużym rozmiarze ciała bardzo traci na wydajności. Przy dzisiejszym poziomie tlenu w atmosferze owad wielkości konia nie byłby w stanie przetrwać. To właśnie dlatego w dziejach Ziemi owady osiągały duże rozmiary najczęściej tylko wtedy, gdy ziemska atmosfera była znacznie bardziej bogata w tlen niż dzisiaj. A zatem jeśli po zagładzie poziom tlenu znacznie by wzrósł, to być może owady panowałyby na Ziemi nie tylko pod względem liczebności i rozmaitości gatunków, ale także pod względem wielkości. Na to jednak raczej się nie zanosi. Owady przetrwały co prawda zagładę dinozaurów, poradziły sobie z nią nawet koncertowo i dlatego dziś jest ich tak wiele, ale mimo to pozostały mikrusami. Pałeczkę po dinozaurach przejęły inne zwierzęta. Zagładę dinozaurów przetrwały także małe ssaki. Dużych zresztą wtedy nie było, bo nisze dla dużych zwierząt zajęte i doskonale strzeżone były przez dinozaury. Ssaki miliony lat żyły więc w ukryciu. Były ewolucyjnie nowszymi formami życia, bardziej zaawansowanymi od gadów, ale na nic to się zdawało w świecie, w którym prawie wszystkie nisze obstawione już były przez gady. Dopiero wybuch asteroidy zdmuchnął je wreszcie z powierzchni Ziemi. Sprowadził wiele lat ciemnych i trudnych, ale ci, co je przetrwali, dostali ogromną szansę. Ssaki, małe, perfekcyjnie wykorzystały ten dar od losu. To właśnie z nich wyewoluowały wszystkie żyjące dziś ssaki, w tym ludzie, wieloryby czy słonie. Ssaki po zagładzie dinozaurów wyszły wreszcie z ukrycia i przejęły władzę nad światem. Stąd też okres po erze dinozaurów nazywany jest czasem erą ssaków. Kolejny raz zapewne będzie podobnie. To właśnie szczury, tuż obok karaluchów, bardzo często typowane są na kolejnych następców tronu. Już teraz szacuje się, że szczurów jest na Ziemi mniej więcej tyle co ludzi. Są wszystkożerne, inteligentne i bardzo odporne. Doskonale radzą sobie we współczesnym świecie. Wraz z ludźmi pod pokładem statków dotarły w najdalsze zakątki na Ziemi. Nieraz zdarzało się, że w ilości kilku zaledwie sztuk trafiały na jakieś dziewicze wyspy, a następnie mnożyły się, gwałtownie niszcząc tamtejszą faunę i florę. Czy po zagładzie nuklearnej czy wulkanicznej będą miały jednak co jeść? Wydaje się, że spośród ssaków to właśnie one będą w stanie najlepiej sobie poradzić z latami ciemności, zimna i głodu, które nastąpią po katastrofie. Cała reszta większych zwierząt będzie stopniowo wymierała, a ich padlina będzie służyć za pokarm dla szczurów. W końcu i to źródło zapewne się wyczerpie. Przyjmuje się, że ciemność po uderzeniu asteroidy sześćdziesiąt sześć milionów lat temu trwała kilka lat. Można przyjąć, że podobnie będzie w przypadku kolejnej globalnej katastrofy, bez względu na to, w jakiej formie ona nastąpi.
Gdy jednak pyły wreszcie opadną, świat nie wróci nagle do dawnej świetności. Do równowagi będzie wracał tysiące, setki tysięcy lat. A pełne odrodzenie i powrót do stanu sprzed zagłady potrwa nawet miliony lat. Ewolucja to proces powolny i zanim z gatunków, które przetrwały katastrofę, powstaną inne, powoli zajmujące wolne nisze, minie sporo czasu. Kluczowe jest jednak przetrwanie tych kilku, kilkudziesięciu czy kilkuset lat po katastrofie. Potem świat powoli zacznie się odradzać. Rośliny na szczęście bardzo dobrze radzą sobie w obliczu takich katastrof. Ich kłącza czy nasiona, gdy tylko znów do ziemi zacznie dochodzić światło słoneczne, znów rozpoczną wegetację, tym samym rzucając koło ratunkowe tym, którzy przetrwali ten trudny czas. Rośliny także znacznie lepiej niż zwierzęta radzą sobie z promieniowaniem. Mogą odrzucać uszkodzone fragmenty, a guzy i nowotwory nie rozprzestrzeniają się u nich na resztę ciała, tak jak u zwierząt. Małe ssaki, które przetrwają zagładę, zaczną specjalizować się na rozmaite środowiska. Zwiększenie rozmiarów nie będzie żadnym problemem. Jeśli tylko będzie odpowiednia dostępność pożywienia, to ssaki zaczną rosnąć bardzo szybko w kolejnych pokoleniach i zajmować nowe nisze. Już kilka milionów lat po zagładzie sprzed sześćdziesięciu sześciu milionów lat z małych ssaków wyewoluowały kilkusetkilogramowe olbrzymy. trzydzieści milionów lat po zagładzie po ziemi chodziły już tak potężne ssaki jak chociażby Paraceratherium, kilkunastotonowa bestia, jeden z największych ssaków w historii świata. Co jednak, jeśli zagłada będzie potężniejsza niż ta sprzed sześćdziesięciu sześciu milionów lat? Wtedy ssaki zapewne jej nie przetrwają. Większe szanse będą miały owady. A co jeśli zagłada będzie jeszcze silniejsza i zabije nawet owady i pajęczaki? No cóż, nawet skrajnie potężna katastrofa globalna ma raczej niewielkie szanse, by całkowicie zniszczyć życie na Ziemi. Oto niesporczaki, mistrzowie przetrwania, najbardziej odporne zwierzęta świata. Tak, zwierzęta. Są małe, bardzo małe, ale to wciąż zwierzęta. Dorastają do długości niewiele większej niż jedna dziesiąta część milimetra. Znanych jest około tysiąc gatunków niesporczaków. Żyją one w rozmaitych środowiskach, choć najbardziej preferują siedliska wodne bądź wilgotne. Pieszczotliwie nazywane są wodnymi niedźwiadkami. Rzeczywiście, pokrojem swojego ciała oraz sposobem poruszania się mogą przypominać niedźwiedzie. Ich niezwykła odporność na skrajne warunki od dawna fascynuje badaczy. Te mikrozwierzątka są w stanie przetrwać w temperaturze bliskiej zera absolutnego, która wynosi przecież aż minus dwieście siedemdziesiąt trzy stopnie Celsjusza. Z drugiej jednak strony skali nie zabija ich nawet temperatura stu pięćdziesięciu stopni Celsjusza.
Mogą przetrwać w przestrzeni kosmicznej, znosić ogromne ciśnienia atmosferyczne, potężne dawki promieniowania jonizującego, a na dodatek przetrwać nawet sto lat bez pożywienia i wody. Niesporczaki w skrajnych warunkach zapadają w stan kryptobiozy, czyli stan życia utajonego. Jest to stan przypominający sen zimowy czy hibernację, aczkolwiek jest znacznie bardziej pogłębiony, podobny wręcz do śmierci i całkowitego ustania funkcji życiowych. Po ustaniu nieprzyjaznych warunków niesporczaki jakby nigdy nic przywracają nagle funkcje życiowe i wracają do normalnego życia. Czy można sobie wyobrazić bardziej odporne zwierzę? Mimo wszystko nawet one muszą jeść. Czym się żywią? Rośliny, algi, porosty, obumarłe szczątki. Niektóre prowadzą drapieżny tryb życia i polują na pierwotniaki oraz inne niesporczaki. A zatem nawet po globalnej megakatastrofie prawdopodobnie byłyby w stanie się wyżywić. Nie są one widoczne gołym okiem, niemniej istnieją i żyją obok nas. Mają swój świat, odrębne i złożone ekosystemy nie mniej fascynujące niż świat makro. Tam również tętni życie, podobnie jak na przykład na afrykańskiej sawannie. Jeśli jednak jeszcze bardziej wytężymy swoje mikroskopy, zajrzymy jeszcze głębiej, okaże się, że istnieje jeszcze mniejszy mikroświat, jeszcze mniejsze mikroorganizmy. Bakterie są około dziesięć tysięcy razy mniejsze od niesporczaków. Są ich miliardy. Co tam się dzieje? Długo by można opowiadać. Jest wiele gatunków bakterii. Pewne są ekstremalnie wręcz odporne. Żyją w wiecznej zmarzlinie na Antarktydzie, w gejzerach, w pobliżu kominów hydrotermalnych, pozbawionych dostępu światła słonecznego ciemnościach dna oceanicznego, w najgłębszych rowach oceanicznych, a nawet poniżej nich, dwieście metrów pod dnem oceanicznym, dziesięć jedenaście kilometrów poniżej powierzchni oceanu. Niektóre są tak wytrzymałe, że prawdopodobnie nie zauważyłyby nawet globalnej katastrofy zabijającej ludzkość. Dla bakterii świat makro jest tym, czym dla nas świat mikro, czymś niedostrzegalnym, wręcz abstrakcyjnym. A zatem jest niemal pewne, że bez względu na to, jaką globalną katastrofę zgotuje światu los, bądź my sami, życie przetrwa. Od skali zagłady zależy rodzaj i wielkość zwierząt, które przetrwają. My, Homo sapiens, mimo swojej inteligencji mamy raczej słabe rokowania. Jesteśmy dużym organizmem wrażliwym na czynniki środowiskowe. To kwestia biologii, nie inteligencji. Zaczynamy podbijać, co prawda, kosmos i może nam się wydawać, że jesteśmy niezniszczalni, że już nic nie jest w stanie nas zabić. Ale to mrzonka.
Część populacji Homo sapiens zapewne przetrwałaby zagładę w bunkrach, specjalnych kapsułach, kilka, kilkanaście, może kilkadziesiąt nawet lat. Jeśli jakimś cudem udałoby się im przetrwać nawet kilkaset lat, to w biologicznej skali istnienia gatunku to i tak zaledwie mgnienie oka. W dziejach Ziemi schyłkowe okresy i stopniowe wymierania gatunków trwały czasem po kilkadziesiąt tysięcy lat. Przypominam, że dinozaury panowały na Ziemi sto sześćdziesiąt milionów lat. Homo sapiens istnieje zaledwie jakieś sto dwieście tysięcy lat, a historia cywilizacji to zaledwie kilka tysięcy lat. W dziejach Ziemi, mimo wielu niezwykłości, nie jesteśmy nawet epizodem. Jesteśmy pyłkiem, który co prawda odcisnął swoje piętno, ale równie szybko jak się pojawił, może zniknąć. I właśnie taki scenariusz dla dalszych dziejów życia na Ziemi przewiduje większość badaczy zajmujących się tą dziedziną. Ziemia powstała około cztery i pół miliarda lat temu i przeszła w tym czasie katastrofy globalne i zagłady gatunków, o których nawet nam się nie śniło. Życie pojawiło się około trzy i dziewięć dziesiątych miliarda lat temu i od tego momentu było już praktycznie niezniszczalne. Po zagładach zmieniało jedynie swoje kształty i formy, a katastrofy nierzadko otwierały nowe drzwi w dziejach życia. Jak będzie tym razem? Jak dalej potoczą się losy życia na Ziemi? Pewności nie mamy. Wszystko to, o czym dziś powiedziałem, to przypuszczenia, aczkolwiek przypuszczenia oparte na solidnych podstawach, wiedzy naukowej, a także na wnioskach wysnutych z dotychczasowej historii życia na Ziemi. Możemy spekulować, jakie gatunki przetrwają zagładę, a nawet zgadywać, jak początkowo będzie przebiegać ich ewolucja. Ale co będzie kilka, kilkanaście czy kilkadziesiąt milionów lat po zagładzie? Czy kiedyś znów pojawią się tak wysoce inteligentne formy życia jak ludzie? A kto wie, może nawet znacznie, znacznie bardziej inteligentne? Czy inteligencja w ogóle jest koniecznością w ewolucji, czy może tylko wypadkiem przy pracy? No i wreszcie rozważania te prowadzą do pytania, czy poza Ziemią istnieje życie. A jeśli tak, to jak ono wygląda? No cóż, to już zagadnienie na osobny odcinek. Na dziś to wszystko. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Cześć!